Zawodnika w ataku więcej, Przesur, Przesur. Do Ślusarczyka uderzy, uderzył! Eee, bramkarz z Łodzi bardzo dobrze. Eee. A jest Maciek Filipowski, uspokajam. Oj, rykoszet. Pietrańczyk dał się niestety wyprzedzić, ale Knapik do końca wytrzymał. No ta piłka dziwną rotacją w tym momencie przez Piotrka Knapika.
Strzeżoną
Jakieś znaczenie mogło mieć to e, ładny strzał. E, jeszcze raz Pietrańczyk. Jeszcze raz uderza. Pietrańczyk. No jeszcze raz Przesur. Jest! dwa do jednego Ślus. No strata i coraz rzadsze są powroty. Knapik.
straty.
E, w Łodzi. A teraz Ślusarczyk. Dobrze się obrócił. Na miejsca Ślusarczyk.
Ale
Jeszcze Ślusarczyk. Ale strata. Oj, ta piłka zmierza, aby się nad tym skupiać.
Słupku, ale nie ma czasu.
Teraz Filipowski. Pięknie i obok bramki był moim zdaniem Kurylak.
Bramki.
A przez to jeszcze idzie kontra. Faulował teraz Knapik. Dostanie żółtą kartkę.
trzydzieści
Sekund chyba wznawiania. Piłka w rękach Knapika. Długi pressing!
Teraz wyrzut.
Kurylak! Dobitka Filipowskiego. Piłka po nodze i tylko wycofuje do Kurylaka.
Ki.
Do Ślusarczyka. Teraz.
Aj, dobra.
Teraz Filipowski. Do końca. Wyłuskał Filipowski. Faulowany był. Był faulowany zdecydowanie.
Taka.
Podanie było do Filipowskiego. Ślusarczyka, czy on będzie, kto będzie pierwszy? Ślusarczyk! Ślusarczyk! Dalej Ślusarczyk! dwa do dwóch! No ale warto by było skończyć to w regulaminowym czasie gry. Ślusarczyk, Filipowski! Filipowski. Świetnie go znalazł Wojciech Ślusarczyk.
Kurylak.
Kurylak. Yy, Ślusarczyk! Słupek!
W odpowiedzi
Aj, aj, aj. Łódź. Łódź, ciągle Łódź. I piłka w rękach Knapika. Teraz Łódzik. Yy, do Kurylaka, ależ uderzenie z zas...
out.
Na gwizdek. Strzelał Kurylak, ale niecelnie. No. A wynik ciągle dwa do dwóch. Łódzik! Bardzo dobry strzał.
Syjnej.
Jeszcze Ślusarczyk, ale nogę mu podłożył obrońca. Znowu Ślusarczyk, Ślusarczyk, Ślusarczyk!
Strata.
Oj, któryś... Coraz więcej niedokładności teraz Łódź. Ciągle Łódź. Ale broni to wszystko Piotr.
Knapik broni.
Filipowski musi uważać, żeby nie było faulu.
Teraz Ślusarczyk. Ślusarczyk strzał! Obok bramki. I zacznie Maciek Filipowski. Rzuty karne oczywiście z sześciu metrów. Tak zwany krótki rzut karny. I Maciej Filipowski. Maciej Filipowski. Maciej Filipowski. jeden do zera. jeden do zera. I teraz Piotr Knapik. Jeden rzut karny dzisiaj obronił, co prawda z troszkę dalszej odległości.
Łódzkiej Łodzi.
Knapik. Knapik. I nie ma! Co prawda Piotr Knapik nie obronił, ale zawodnik z Łodzi strzela obok bramki. Co oznacza, że po pierwszej serii jeden do zera dla zawodników z Krakowa, a teraz wyborny napastnik, najlepszy Okręgowy Izby Aptekarskiej w Krakowie, Wojciech Ślusarczyk. Wojciech! dwa do zera! Szczęśliwie po brzuchu bramkarza, ale piłka się wtłoczyła do bramki. No i teraz, jeżeli Piotr Knapik obroni, to mamy brązowe medale. Knapik. Knapik. Piłka spłatała figla wszystkim. I teraz Knapik, Knapik, Knapik! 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 I mamy brązowy medal!